Przykładem takich znaków, które gdzieś tam się odbiły od urzędu patentowego, to mamy papryfiutki, <laughs> mamy dupeczki, ktoś próbował rejestrować i mamy na przykład Not Made in China. No i pech chciał, że trafił na jakiegoś urzędnika z urzędu patentowego, który czytał namiętnie Kaczora Donalda, no i przytoczył przykład, że to było pokazane już w komiksie w Kaczorze Donaldzie, więc on nie może przecież powiedzieć, że to jest jego wynalazek. I z takich rzeczy, co nie możesz rejestrować, to są na przykład takie trochę po bandzie metody klonowania ludzi, perpetuum mobile. Coś nazwiesz kwadratem, to już jest kwadratem, a na przykład już nie prostokątem, a prostokąt to jest szersze słowo. Jeżeli ty napiszesz, że używasz tylko śrubek, no a ja bym napisał, że to są połączenia rozłączne.
Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Dawid Pijanka, rzecznik patentowy, właściciel portalu i kanału Wynalazca T V. Dzień dobry, cześć.
Cześć, witaj.
Myślę, że nasza dzisiejsza rozmowa będzie obfitowała w mnóstwo ciekawostek na temat prawa związanego z prowadzeniem firmy, z markami, z produktami. To może, żeby od razu zaintrygować widzów, omówmy na początek coś takiego soczystego z Twojej branży. Coś, po czym większość naszych widzów pomyśli, a to dobre, w życiu bym się nie spodziewał. Pytanie. Wielkie firmy chroniące swoje marki versus tak zwane, w cudzysłowie, zwykłe firmy. Jakie znasz najciekawsze przykłady sporów?
Wiesz co, najciekawsze przykłady sporów, jeżeli chodzi o walkę dużej firmy z takim mniejszym, to myślę, że dobre przykłady to są po prostu z firmy Apple, bo oni są znani w naszej branży z tego, że atakują każdego, <laughs> jak, jak mają na to okazję. I taki pierwszy przykład to jest, jak walczyli z Polakiem, to była domena a p kropka p l, gdzie ta domena, no jak sobie ją napiszesz i się popatrzysz na tą domenę, no to zobaczysz, że brakuje tam E, no i mamy Apple. No i właśnie oni mieli mniej więcej takie zarzuty, że ten sklep, a pod tym sklepem również była sprzedawana elektronika, no narusza ich znak towarowy marki Apple. Natomiast ostatecznie spór skończył się tym, że Polak wygrał, na szczęście. <laughs> Myślę, że tutaj Apple troszeczkę jednak przesadził. Drugi spór to był już taki mega po bandzie, mianowicie chodziło o to, że był zgłoszony znak towarowy w kształcie takiej gruszki, jeszcze z napisem, z napisem Pear, gdzie gruszka zupełnie inaczej wyglądała niż to ich jabłuszko. No i oni też tutaj zarzucali, że no niestety ta gruszka jest podobna według nich do, do tego jabłka ich. Co ciekawe, na początku wygrywali, ale później ostatecznie przegrali tę sprawę. Ta gruszka była zgłaszana również dla elektroniki między innymi i, i stąd w ogóle cały spór się rozpoczął, ale to pokazało, jak Apple właśnie lubi nadinterpretować Różne zjawiska, które zachodzą w tym prawie, no i jednym słowem przesadzać.
Ale to chyba trochę dlatego, żeby pokazać, że żeby jakby nie wchodzić w nimi, z nimi w konflikty, prawda?
Oczywiście mają na to budżet i jest to moim zdaniem bardzo sensowna strategia, żeby odstraszać właśnie potencjalnych naruszycieli od jakiejkolwiek próby naśladowni- naśladownictwa ich znaku czy próby podszywania się pod ich markę.
Jak uważasz, tak z Twojego doświadczenia, czy w tym, czym się zajmujesz, wielkie firmy są faworyzowane?
Wiesz co, nie sądzę, nie powiedziałbym, że są faworyzowane, bo jednak akurat przy tym prawie ja się nie spotkałem z czymś takim, żebym powiedział, że są faworyzowane. Jedyne, co takie duże firmy mają ciekawszego, to są po pierwsze budżety, bo oni mogą po prostu iść do ostatniej instancji walczyć i takiego Kowalskiego może być na to nie stać, bo każda sprawa kosztuje. Odwoływanie się i tak dalej to jest koszt. Firma taka duża właśnie może walczyć do końca, to jest pierwsza rzecz. Druga, oni mają czasem strategię taką, że walczą na objętość z takim konkurentem. Co to znaczy? W praktyce my możemy dostać dokumentację w cudzysłowie w kontenerze, no i musimy to przeanalizować i na to wszystko odpowiedzieć, tak? I to jest koszt. To jest właśnie sprawa tych kosztów, że klienta nie stać na to, żebyśmy na przykład spędzili miesiąc czy dwa tylko nad jego sprawą. No i trzeci, trzecia rzecz to jest renoma znaków towarowych. Mianowicie, jeżeli masz taki znak jak Nike, Google, Apple, to są tak zwane znaki renomowane i to nie chodzi o to, że firma jest jakoś faworyzowana, tylko po prostu jest tak w prawie przyjęte, że jeżeli taki znak jest powszechnie znany przez społeczeństwo, no to yy, niezależnie od tego, czy ja zrobię sobie na przykład buty Apple, to i tak Apple może mnie zaatakować. Więc jakby tutaj wchodzimy w taki szerszy wtedy zakres ochrony tych znaków. Tylko jeszcze raz zaznaczę, że to nie chodzi o faworyzowanie tych dużych firm, tylko tak po prostu jest.
No to sprawa tego Polaka i, i jego sporu z Applem pokazuje, że rzeczywiście to nie jest tak, że przychodzi duża firma i zwycięży z automatu.
Tak, dokładnie.
Dobrze, załóżmy, że mam firmę albo jestem osobą fizyczną, wymyśliłem coś albo nawet już to stworzyłem i chcę to chronić. Co muszę zrobić i czy mogę chronić wszystko, co można, czego nie można zarejestrować?
Mhm. Wiesz co, w sumie to wszystko zależy też od tego, co ty wymyśliłeś, bo są osoby, które uważają, że wymyśliły znak towarowy, tak? To jest po prostu zwykła nazwa, możesz ją używać dzisiaj, możesz ją używać dziesięć lat i możesz ją sobie zarejestrować na swoją rzecz. Z tym oczywiście nie ma problemu, zakładając, że oczywiście ta nazwa będzie podlegać ochronie, bo mamy takie różne mm, rzeczy, których nie możemy chronić. I to jest na przykład rzecz, że znak nie może być sprzeczny z dobrymi obyczajami tak zwane. No i przykładem takich znaków, które gdzieś tam się odbiły od urzędu patentowego, to mamy papryfiutki, <laughs> mamy dupeczki, ktoś próbował rejestrować i mamy na przykład not made in China. Czyli to jakby obrażało wtedy Chiny, tak? Że to, bo to miało znaczyć, że nie jest produkt wyprodukowany w Chinach, tylko jest lepszej jakości. Z drugiej strony mamy na przykład wzory przemysłowe, czyli to są jakieś takie designy, czyli wtedy się skupiamy na wyglądzie. Wzór przemysłowy możesz opublikować i Tylko że ta publikacja nie powinna być wcześniej niż dwanaście miesięcy. Masz po prostu takie okienko czasowe dwanaście miesięcy od wypuszczenia wzoru, możesz go sobie zarejestrować. No i ostatnia sprawa, no to są wynalazki, czyli takie rozwiązania już techniczne. E, tutaj e, bardzo ważna rzecz, żeby sobie widzowie zapamiętali, nie możesz opublikować rozwiązania przed zgłoszeniem tego do ochrony. Jeżeli to opublikujesz, to już nie możesz niestety starać się o patent, a moim zdaniem patenty są najszerszą formą ochrony produktu. I z takich rzeczy, co nie możesz rejestrować, to są na przykład takie trochę po bandzie metody klonowania ludzi, perpetuum mobile, takie po prostu, żeby zdrowy rozum pozwalał to zrealizować.
Yy, ochrona produktu. Polska i pozostałe państwa. Jak w tej branży podzielony jest świat? My jako Polacy jesteśmy prawnie wewnątrz czego? Nie wiem, samej Polski, Unii Europejskiej, może tak zwanych państw zachodnich, co z resztą świata? Jak chronić produkt w innych państwach?
Mhm. Wiesz co, y, tutaj jeżeli chodzi o jakieś regiony, bo rozumiem, że o to pytasz, to faktycznie Polska przynależy i do Polski, i do takiej regionalnej struktury, sobie to nazwijmy, czyli do Unii Europejskiej. Przy czym przy każdym tym prawie troszeczkę to inaczej działa. Może znaki towarowe i wzory przemysłowe, one działają, są takie unijne znaki towarowe i wzory wspólnotowe, one działają wówczas na terenie całej Europy. Natomiast w patentach już tak niestety nie ma. Patenty to są takie tery- terytorialne bardzo mocno ochrony, czyli na przykład zgłaszasz patent w Polsce, no i masz ochronę w Polsce, tak? Jest patent natomiast europejski, tylko on tak nie działa fajnie, jak nazwa sugeruje i tutaj niestety czasem ludzie się na tym e, gubią. Mianowicie, jeżeli patent europejski zostanie przyznany, to ty i tak musisz zdecydować, w których krajach chcesz, żeby ta ochrona obowiązywała. No i niestety za każdy z tych krajów będziesz musiał zapłacić. Nie ma niestety czegoś takiego jak znak towarowy na świecie, wzór przemysłowy na świecie czy patent światowy. Te procedury mogą brzmieć troszeczkę mylnie, ale tutaj też trzeba uczulić słuchaczy, że niestety nie ma takiej formy ochrony, a nawet jeżeli ktoś by chciał w każdym kraju chronić takie produkty, no to te koszty byłyby zdecydowanie za duże.
No właśnie, z jakimi kosztami wiąże się ochrona produktu czy marki? Ile to kosztuje w Polsce, a ile na świecie?
Bardzo ciekawe pytanie, powiem Ci, bo um, ciężko to jest tak oszacować, wiesz, tak szczerze mówiąc. Na to się składa sporo procesów, które musimy wziąć pod uwagę, czyli jakieś problemy po drodze. Na przykład zgłaszając wynalazek, Urząd Patentowy może zarzucić nam jakiś podobny wynalazek, tak? I powiedzieć, że tobie się nie należy ta ochrona, bo już wcześniej ktoś coś podobnego zgłaszał i ty po prostu będziesz musiał e, bronić swojego prawa, co się wiąże z kosztami. Ale zakładając, że wszystko idzie jak po maśle, powiem Ci, że niedawno robiliśmy kalkulację dla klienta na jego życzenie, ile by to kosztowało na świecie, tak? Orientacyjnie. No i zakładając, że jeżeli by wymyślił wynalazek i to byłby takie zgłoszenie patentowe, to same koszty zgłoszeniowe, czyli nie mówię tutaj o przyznaniu patentu, o takich dalszych postępowaniach, E, To wyszło nam około dwa miliony złotych z pewnym zapasem, e, czyli takie koszty byś musiał ponieść, jeżeli chciałbyś mieć ten patent światowy. E, W cudzysłowie oczywiście mówimy. Jeżeli chodzi o znak towarowy, to będzie około jeden milion złotych. E, Tutaj nie wszystkie kraje na pewno na świecie braliśmy pod uwagę kalkulację, ale no tak mniej więcej. Wzory przemysłowe, szczerze mówiąc, nie, nie kalkulowaliśmy, ale myślę, że to może być podobnie między znaki towarowe a patent, więc między milion a dwa miliony złotych pewnie trzeba by wydać. W praktyce oczywiście nikt tego nie robi, bo to nie ma sensu. Nikt nie działa na terenie całego świata, przynajmniej z naszych klientów również, a mamy dużych klientów w swoim portfolio, więc po prostu wybierasz najczęściej te kraje, w których działasz, na przykład patent europejski robisz, patent w U S A i ewentualnie patent w Chinach jako twoje kluczowe rynki.
No dobrze, mam patent i co dalej? Czy mogę już spać spokojnie? Nikt mi tego w cudzysłowie nie ruszy? Czy mogę wręcz zapomnieć o temacie?
Nie, no to by było za piękne. <laughs> Wiesz co, no to jeżeli masz czy to patent, czy znak towarowy, czy wzór przemysłowy, no to oczywiście musisz się liczyć z tym, że ktoś może cię podrabiać, tak czy siak, bo on może nie mieć tej wiedzy chociażby. No i wówczas musisz go ostrzec, że ty masz taki patent, żeby on zaprzestał używania tego rozwiązania. Jeżeli to nie pomoże, no to zaczynamy spór. No jeżeli spór, no to tak jak zapoczęli, zaczęliśmy na początku, no to to są koszty, tak? I nie każdy jest w stanie też to udźwignąć, więc warto od razu sobie przekalkulować, czy ok, ja sobie zgłoszę ten patent, mm, zacznę sprzedawać swój produkt, no ale pytanie, czy ja będę później w stanie i tak z tego patentu korzystać. Mam na myśli te spory zaczynać i prowadzić i wygrywać. Jeżeli chodzi o znaki towarowe, to tam jest coś takiego jak, znaczy jeszcze może inaczej zacznę, że znaki towarowe Urząd Patentowy może udzielić nawet konkurentowi na bardzo podobny znak i one sobie mogą współistnieć, więc teoretycznie klient powinien monitorować, to się nazywa tak zwany monitoring znaków towarowych, czy jakaś obca marka nie próbuje uzyskać rejestracji znaku towarowego. Jeżeli znak towarowy, taki sporny, wejdzie w okres sprzeciwowy, tak się to nazywa, to zgłasza sprzeciw do takiej rejestracji i zaczyna się spór. E, oczywiście można się dogadywać, tak, po drodze, ale no, różnie z tym bywa. Natomiast jeżeli sobie byś zapomniał o takim monitoringu i powiedzmy za rok się skapniesz, że jakiś znak towarowy podobny został zarejestrowany po Twoim znaku, no to zaczynamy tak zwaną procedurę unieważnienia znaku towarowego tego konkurenta. To jest troszeczkę dłuższe, troszkę bardziej skomplikowane, minimalnie bardziej skomplikowane. E, tak w skrócie lepiej jest iść w okres sprzeciwowy niż to unieważnienie, ale jakby da się to też to zrobić.
A jakie błędy najczęściej popełniają osoby, które rejestrują patenty? Może od razu rozszerzę to pytanie, jakie są najbardziej znane wpadki w tej branży?
Mhm. Wiesz co, wpadki, może taką śmieszną przytoczę, bo ciężko mi tak, szczerze mówiąc, z, z miejsca wymyślić coś takiego typu Apple, Samsung i tak dalej, bo oni mają tych prawników, wiesz, z górnej półki naprawdę i ciężko jest tam się doczepić do opisu patentowego. Ale przytoczę taki może przykład, gdzie jedna osoba próbowała stworzyć taki wynalazek, może nie stworzyć, tylko po prostu miała zgłoszenie patentowe, gdzie statek był pokazany na dnie i statek był pokazany na górze, tak? Nad tym statkiem, że sobie pływał. No i pomysł polegał na tym, żeby ten statek wyciągnąć z dna, to żeby wpuszczać do niego kulki napełnione powietrzem, no i wtedy z powodu tego, że te kulki się będą unosić w tym statku, no to ten statek na dnie wypłynie na, na powierzchnię. No i pech chciał, że trafił na jakiegoś e, urzędnika z urzędu patentowego, który czytał namiętnie Kaczora Donalda, no i przytoczył przykład, że to było pokazane już w komiksie w Kaczorze Donaldzie, więc on nie może przecież powiedzieć, że to jest jego wynalazek, no bo już to gdzieś jest opublikowane. <laughs> Więc jakby to jest taki przykład e, jakiegoś fuck-upa tak zwanego, czyli co się nie udało komuś. Natomiast co jest istotne, jeżeli ty sam właśnie próbujesz coś robić, to tak, jeżeli chodzi o znaki towarowe i wzory przemysłowe, to moim zdaniem klient jest w stanie się tego nauczyć i jest w stanie sobie zrobić to samodzielnie. Oczywiście rzecznicy patentowi są wyszkoleni do tego, żeby to zrobić jak najlepiej, ale szukając oszczędności dasz radę. Natomiast jeżeli chodzi o wynalazki, o patenty, to jest tak skomplikowana materia, że tutaj zupełnie tego szczerze nie polecam. Tam się liczy każde słowo, coś nazwiesz kwadratem, to już jest kwadratem, a na przykład już nie prostokątem, a prostokąt to jest szersze słowo. Jeżeli ty napiszesz, że używasz tylko śrubek, no a ja bym napisał, że to są połączenia rozłączne, czyli szukamy takich słów, żeby były szersze jednym słowem i te słowa muszą się jeszcze powtarzać w każdym miejscu. Jeżeli w pewnym miejscu ja napiszę śrubki, w drugim napiszę wkręty, to są zupełnie inne, pomimo że dla kogoś to może być to samo, to urząd patentowy może się doczepiać, więc trzeba wszystkiego tutaj pilnować i na to uważać. A najważniejszy błąd, jaki ludzie popełniają, zwłaszcza startupy, to jest publikowanie tych wynalazków, a potem się zgłaszanie do rzecznika patentowego, no i płakanie, że nie mogą zrobić tego patentu, bo już coś pokazali, za dużo po prostu pokazali.
A tak w temacie błędów związanych z patentami, coś nietypowego, jeżeli chodzi o moje wywiady, bo wiem, że przygotowałeś dla mnie zagadkę.
Tak, przygotowałem, Wojtek, zagadkę yy, i chciałbym Cię zapytać, yy, jak sądzisz, czy to, co Ci pokażę, będziesz widział tutaj raz, dwa, trzy, cztery różne rozwiązania, czy można je ochronić? Zobacz.
Okej. Widzą to oczywiście wyświetlimy na ekranie. No nie wiem, wydają mi się, wydają mi się to tak powszechne rzeczy, że no chyba nie.
Mhm. Wiesz co, no, każde z tych rozwiązań, które Ci pokazałem, niektóre z nich uzyskały ochronę, Yy, można by chronić. Można by chronić je jako tak zwane te wzory przemysłowe, czyli, czyli jako te designy, tak? Bo pokazałem Ci rożek, pokazałem Ci jakieś ciasteczko. Yy, to, co było tam w prawym górnym rogu, to była taka yy, kostka rybna. No i to takie rozsypane coś, niektórzy mówią, że to jest piasek, niektórzy mówią, że to jest jakaś kawa, to jest tak naprawdę herbata rozsypana. Tylko nad czym się trzeba zastanowić, robiąc takie, takie tematy, to jest nad zakresem ochrony, bo to jest istotne. Jeżeli ja na przykład zgłaszam wzór przemysłowy dla klienta, no to bardzo ważne jest to, żeby ten wzór dla niego był wartościowy, tak? Czyli jeżeli się pojawi konkurent, żebym ja tego konkurenta mógł zaatakować. No i trzeba się zastanowić, czy jak ja zrobię sobie taką rozsypaną herbatę i zrobię jej zdjęcia i zgłoszę to do urzędu patentowego, no to co to mi daje? W praktyce niestety nie za dużo Ci to daje, no bo możesz wtedy zaatakować kogoś, jeżeli on też będzie taką herbatkę rozsypaną gdzieś tam stosował, tak? I będzie faktycznie się podszywał pod, pod dany wzór. Więc konkludując, po prostu musisz się nauczyć, musisz zwrócić uwagę, realizując sobie ochronę, co ona Tobie da w przyszłości i są na to różne strategie. Tak samo w opisach patentowych. Bardzo ważne jest to, na przykładzie, może podam klienta, bardzo ważna, bardzo ważna nauka też z tego wypłynęła. Klient przyszedł do nas z takim rozwiązaniem mechanicznym, w którym były cztery cechy techniczne. To było rozwiązanie już pod patent bardziej. No i zastanawialiśmy się, jak to klientowi zastrzec, żeby było dla niego jak najlepiej. Zaczęliśmy od tak zwanych badań patentowych, żeby zobaczyć w ogóle, czy ten, wynalaz- czy ten wynalazek, który on opracował, faktycznie jest jego, tak? Bo sobie tak założył, jak każdy na początku klient zakłada, że to jest jego pomysł. Na szczęście się okazało, że tych czterech mechanizmów nikt nie stosuje, ale w wyniku tych badań zobaczyliśmy, że na przykład są ciekawe patenty na łączenie ze sobą dwóch części. I tyle, tak? Tutaj też od, od razu widzom warto zaznaczyć, że patent to nie jest statek kosmiczny, to nie jest Tesla, tylko to może być bardzo proste rozwiązanie, które pozwala zmniejszyć koszty, przyspieszyć produkcję, yy, przyspieszyć montaż i tak dalej. No i to był przykład takiego patentu, gdzie dwie części ze sobą się wklikiwały, do tej pory były łączone śrubkami. No i co nam dała ta wiedza? Ta wiedza nam pokazała, że skoro Urząd Patentowy przyznaje w tej branży na takie rozwiązania patenty, no to zróbmy inaczej z tym mechanizmem. Ponieważ ten mechanizm ma cztery innowacyjne cechy, no to zróbmy z tego cztery patenty. Każdy na tą cechę. I co to daje klientowi? Jeżeli ja bym napisał w opisie patentowym, że mamy mechanizm, który zawiera cechę A, B, C, D, to jeżeli konkurent zrobi swój mechanizm z cechą tylko A albo z cechami C i D, no to ma obejście patentu, bo ja powiedziałem, że musi być te cztery. A jeżeli zrobiliśmy patenty cztery na każdą z tych cech, to już ma klient najszerszą ochronę, ponieważ wystarczy, że jeden z tych puzelków konkurent weźmie i zacznie stosować i wtedy my możemy tego konkurenta zaatakować.
No to się nie popisałem z tą moją odpowiedzią. Dobrze, że nagrywamy tę rozmowę i dobrze, że jeszcze poza kamerą pewnie się trochę podszkolę.
Oczywiście.
A jaki jest Twój prywatny pogląd na kwestię patentów? Czy uważasz, że są potrzebne?
I tak nie. Moim zdaniem, jeżeli zaczynasz i to jest twój pierwszy produkt, nie masz budżetu, nie znasz klientów, dopiero wchodzisz w tę branżę, to ja bym chyba odpuścił patent, zrobiłbym sobie ten produkt, skupiłbym się na wdrożeniu i jak najszybciej zarobił, a ewentualnie kolejny produkt, kolejną wersję, bardziej no, ulepszoną jednym słowem, i ją bym ewentualnie zastrzegał, jeżeli faktycznie pomysł chwyci. Często mamy klientów, którzy zgłoszą sobie to rozwiązanie do ochrony, a tak naprawdę później mają problem z komercjalizacją, z wdrożeniem tego rozwiązania. Więc tutaj bym powiedział, zastanów się. Jeżeli jesteś firmą, którą obserwuje konkurent, jeżeli ewentualnie jesteś specjalistą w dziedzinie, który wie, że ten problem faktycznie występuje, ma jakieś rozeznanie już rynkowe i wie, że ten pomysł chwyci na sto procent, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent może powiedzmy, no to wtedy patent jest opłacalny moim zdaniem i warto się zabezpieczyć, żeby konkurenci zaraz nie kopiowali Twojego produktu.
Na sam koniec dopytam jeszcze, bo zajmujesz się, no chyba czymś niszowym właściwie. Jak wygląda Twoja praca?
Wiesz co, no my prowadzimy kancelarię patentową, ja też mam jeszcze jedną firmę, biuro projektowe, które pomaga wdrażać te rozwiązania. Jakby nie skupiam się właśnie tylko na własności intelektualnej, bo dzisiaj w zasadzie głównie o tym rozmawialiśmy. Ja pomagam też wdrażać te rozwiązania na rynek i skupiać się właśnie na tym biznesie głównie. Czyli czasem klient do mnie przychodzi po patent, a ja mówię, zastanów się właśnie, tak jak Ci powiedziałem w tym pierwszym scenariuszu, nawet klient czasem mówi, dobra, to robimy po prostu ten produkt i pomaga mu we wdrażaniu, czyli i patentuje, i prototypujemy, i robimy później produkcję seryjną, oczywiście z podwykonawcami, ale my to wszystko nadzorujemy z naszymi inżynierami, z naszymi specjalistami. Teraz na przykład robimy też taki produkt, który wymaga certyfikacji C E, ponieważ jest tam elektronika i również jakby my ten proces wzięliśmy na siebie z podwykonawcami, żeby to nadzorować i przygotowywać odpowiednie dokumenty. Taki przykład, który mogę pokazać, to jest rozwiązanie, które obok mnie jest. To jest produkt, z którym do, przyszli do mnie wynalazcy i ten produkt to jest urządzenie do skrawania puszek podtynkowych, czyli jak puszka Ci wystaje ze ściany, no to yy, elektrycy ją skrawają ręcznie, wiesz? Biorą nożek, czy tam biorą czasem szlifierkę. Szlifierka nie jest do tego przystosowana, zdarza się, że na przykład po ścianie pojadą, no i potem muszą ją tynkować, a to jest czas. Jeżeli masz jedną puszkę do zrobienia, to nie jest problem, ale jak jesteś jakimś specjalistą, który na przykład robi w deweloperce i ma takich puszek trzydzieści, no to już to jest problem, bo to zajmuje sporo czasu. Z tym urządzeniem to jest idiotoodporne, ponieważ nie pozwala zarysować ściany, wsadzasz to do puszki, to się blokuje w tej puszce, tutaj masz podłączoną wiertarkę i te nożyki, które tutaj widać, obkrawają tą puszkę. No i to jest przykład produktu, gdzie przyszedł do mnie klient z takim garażowym, wiesz, wynalazkiem, który wyglądał naprawdę Brzydko, no jednym słowem brzydko. I my musieliśmy to doprowadzić do produkcji seryjnej. Zaczęliśmy od tego, że mieliśmy to zgłoszenie patentowe, później gdzieś tam publikacja w internecie, żeby sprawdzić rynek. No i zaczęło się to nam już sprzedawać i sprzedajemy to w tym momencie w internecie. Szukamy do tego dystrybutorów. To się nazywa Scrubber. Następny przykład, taka zupełnie inna branża, inna marka, to robimy taką markę malowanki trzy D kropka p l i to ma polegać na tym, że dostajesz od nas taki, taki detal surowy, nazwijmy go sobie surowy, z zestawem farb, z zestawem pędzli i możesz go sobie pomalować tak, żeby to wyglądało w ten sposób. Będziemy robić kilka różnych produktów na różne okoliczności. Teraz są święta, no to na przykład taki świąteczny Ci pokazuję. Będzie też możliwość zamówienia sobie indywidualnych projektów na życzenie, więc jakby na przykład też takie coś realizujemy.
To ostatnie to rozumiem na przykład dla dzieci, czy coś takiego, żeby sobie malowały.
Dla dzieci między innymi tak, mhm, też.
Jeżeli ktoś po tej rozmowie stwierdzi, dobrze, że trafiłem na ten wywiad, chyba też potrzebuję rzecznika patentowego, może być ten facet, to gdzie Cię szukać, jak się z Tobą skontaktować?
Zapraszam wszystkich na pewno na stronę Wynalazca T V. Można się skontaktować, dane będą pewnie w opisie <laughs> filmu. Ja też zachęcam ludzi do odwiedzenia naszego kanału na YouTubie Wynalazca T V. Tam jest też jakaś darmowa wiedza, z której można sobie skorzystać. Najczęściej zaczynamy sobie wtedy od rozmowy na temat Twojego rozwiązania, gdzie zastanawiamy się, czy da się to chronić, czy warto to chronić. Ewentualnie poruszamy kwestie biznesowe już dalej do przodu, tak jak to po prostu wdrażać i z czym się wiąże wdrożenie, z jakimi kosztami się może wiązać wdrożenie. No i za-, wtedy zaczynamy współpracę po takiej pierwszej rozmowie. A dla widzów Twojego kanału możemy taką piętnastominutową, trzydziestominutową rozmowę za darmo zrobić na hasło Nam zależy. Bardzo chętnie sobie z widzami porozmawiam.
Okej, w takim razie polecamy. Wszystkie linki w opisie filmu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.